Papierowy patron wypełniony w środku kilkoma gramami czarnego prochu i na dole zwiniętą ołowianą kulą.
On się za chwilę włączy,
Taki pierwszy ładunek zespolony.
Od razu nie włączaj.
Jednak pojawiał się pewien problem dla żołnierza, bo w jednej ręce trzymał on pistolet albo ten długi muszkiet.
Nie włącz teraz, za chwilę włącz.
W drugiej ręce trzymał taki ładunek, a jakoś szybko na tempa musiał taki ładunek odbezpieczyć.
Telefon?
Używał do tego specjalistycznego sprzętu.
Czyli zębów.
Tak to dokładnie wyglądało, więc żołnierz, który nie miał przednich zębów, był bezużyteczny. Nie nadawałby się do piechoty, ponieważ szybko na tempa nie potrafiłby sobie takiej broni naładować. Zdarzały się więc przypadki, że młodzi chłopcy celowo wybijali sobie przednie zęby, żeby do wojska nie trafić. Ale z nimi sobie też poradzono, oni trafiali do artylerii. Artylerzystom zęby nie były potrzebne. Ja już przejdę do procedury samego ładowania. Gdyby to była broń skałkowa, na początek gram odsypamy na panewkę. W przypadku broni kapiszonowej od razu całość wsypuję do lufy. Zaraz za prochem spadała ta ołowiana kula. Kula była podkalibrowa, to znaczy, że miała mniejszą średnicę niż sama lufa. Dlatego ten papierek jest bardzo istotny. Służy nam jako tak zwana przebitka uszczelnienia. Gdybym tego papierka do środka nie wsadziła i taką broń przechyliła, wszystko do środka by mi się wysypało. Państwo czekają, aż strzelę, to jeszcze chwilę to potrwa.
Trzeba zrobić, wsadzić kapiszon.
Więc papierek ląduje w lufie, a takim drewnianym ubijakiem wszystko przesuwam i mocno w środku ubijam.
A nie.
Ania, nie bój się, pani przecież nie strzela.
Broń jest już naładowana, ale jeszcze nie jest gotowa do strzału. Teraz muszę jeszcze nałożyć ten metalowy kapiszon, który da mi iskrę. Wiem, ile to wszystko trwa, jednak zasada jest taka, że wróg ładował tą broń tyle samo. Tacy najlepiej wyszkoleni żołnierze ładowali taką broń 20 sekund, więc oddawano wtedy tylko 3 strzały na minutę. I uwaga, to nie jest zabawka, będzie naprawdę głośno. Więc kiedy padnie moja komenda, uwaga ognia, postępujecie Państwo dwojako. Ucieczka już nie wchodzi w grę. Będą Państwo mogli jedynie zasłonić uszy. To raczej obowiązkowo u dzieci. Osoby dorosłe mogą zostawić uszy otwarte, ale wtedy już obowiązkowo otwieracie Państwo usta. Uszy otwarte, usta otwarte, nie ma różnicy ciśnień między bębenkami. Ten drugi sposób jest przeze mnie preferowany, ponieważ kiedy kończę, wszyscy stoją i robią tak. To działa tak budująco na moje morale. Więc uwaga, proszę Państwa, jeszcze do ściany poproszę bliżej. Ja już ściągam kurek do drugiej pozycji, odkładam zabezpieczenie i uwaga! Ognia! Wow!
Trochę puknęło.
Jednak
Aż mi zostało!
Mama dzwoni w uszach.
Mama dzwoni w uszach.
Jeszcze dym widać nawet.